Co będzie, jeżeli ten traktat będzie podpisany, a teraz go piszą i negocjują? Deklaracja obecna W H O mówi, że w swoich działaniach W H O musi szanować godność, prawa człowieka i wolność ludzką, osobistą. Te słowa mają zostać usunięte z deklaracji na mocy tego nowego traktatu, bo stoją w sprzeczności z tym, co za chwilę. Dyrektor W H O będzie dysponował pieniędzmi krajów obecnie suwerennych i będzie je przez alokacja środków. Czyli na przykład Polska musi produkować aspirynę dla kraju Kongo. To będzie taką decyzję mógł podjąć dyrektor W H O Tedros. W H O będzie mógł przymusowo poddawać ludzi procedurom medycznym, ja cytuję z dokumentu, badaniom, szczepieniom, kwarantannom, chipowaniu oraz wszelkim możliwym procedurom medycznym wbrew woli pacjenta. Na mocy traktatu państwa mają obowiązek wdrożyć, uwaga, chciałeś rząd światowy, masz, globalne cyfrowe kenkarty zezwalające, no kenkarta to już moje słowo, dokument cyfrowy, zezwalający bądź zabraniający jednostkom poruszania się, podejmowania pracy, wychodzenia z domu. Możesz sobie mieć paszport i dowód osobisty. Nigdzie się nie ruszysz z domu, jak będziesz miał na kenkarcie W H O zakaz poruszania się. W H O ma mieć moc zmieniać i obalać decyzje suwerennych narodów w sprawach zdrowia, gdyż decyzje W H O mają być ostateczne, bez możliwości odwołania. I polski minister zdrowia sobie będzie mógł fikać ile chce. Koszty w miliardach doraju, dolarów mają być pokrywane przez budżety państw. Nie ma żadnego limitu ani mechanizmu kontroli przepływów finansowych. Czyli W H O mówi, musicie nam dać tyle i tyle pieniędzy, my zdecydujemy, co z tym zrobić. I dwa ostatnie, cenzura informacji. W H O ma dyktować, o jakich faktach nie wolno mówić, jakich pytań nie wolno zadawać. Totalna cenzura i prześladowanie za prawdę. Jak powiesz coś, co oni uznają za dezinformację, to masz być ukarany. I punkt ostatni, który sobie wypisałem. Traktat wymaga od państw zbudowania